Po raz pierwszy w tym studiu zawodnicy będą mogli grać i wygrywać, bowiem startuje nowy sezon Milionerów. Jeśli ty chcesz przyłączyć się do tego zacnego programu, zgłoś się do nas. Startuje bowiem nowy sezon naszego programu. Wiele się zmieni, choć pozostaje jedno bez, bo do wygrania wciąż jest 1 000 000 złotych. A czy ktoś po niego sięgnie? Nowy sezon <clears throat> już dziś, 22 czerwca, bądźcie z nami.